Siemano. W dzisiejszym odcinku mam zamiar kupić hełm Spidermana za siedem tysięcy monet. Za siedem tysięcy monet. Dosłownie, będzie ciężko. Ale da się to zrobić. Dobra, zobaczymy. To jakby to jest po poprzednim odcinku. Nie wychodziłem nawet z gry. Przerwę sobie taką zrobiłem piętnastominutową. Nie no, piętnaście nie. pięć. No gdzieś pięć minut. Nie liczyłem, tak max pięć to było minut. Ten piętnaście to tam przed, przesadziłem aż tak. No, ciekawe mnie czy odpiszę. Nikola jeden pięć zero jeden. Czemu mi imię Nikola się skojarzyło skądś? Nikola Tesla. Nikola Tesla, tak? Nie wiem. Jestem słaby z tego. Tych tematów takich. Dobra. W sumie gdybym to złoto tak częściej leciało, bym już dawno ją roz-, jego rozwalił. Ale nie wnikam w to już. Gdybym miał takie cztery T N T, to by to wystarczyło i bym do-, go dojechał. Jeżeli się bym skupił. Jeżeli. Mhm. W ogóle w trakcie, gdy buduję most, zostawisz sobie K, please. Bo by się przydało. Bo chcę zdobyć tutaj rangę mini-youtuber chociaż. I też rywalizuję z jednym kanałem o nazwie Stubi dwa tysiące dziesięć, który dziennie dostaje około jedenaście subskrypcji, a ja takie czasami jeden. Nie zawsze. Tylko że on nagrywa Robloxa. Jeżeli chcecie w ogóle tak częściej Robloxa w tygodniu, to możecie napisać w komentarzu. Na przykład z jakich gier chcecie odcinki. Ja mogę ponagrywać. Będę nagrywać sobotę, niedzielę i wrzucać w tygodniu. No tak normalnie to nie ten. Nie opyla mi się nawet. Dobra, wziąłem to, bo już myślałem, że nie wziąłem. We come too far to give up. So let's go too far. We are. Dobra, już myślałem, że się jakoś mega zlagowałem. I się źle już. A może być zniszczone P C. <coughs> No i się proszę. So we Konto się samemu sobie dało zniszczyć łóżko. O lol. Fajny odcinek dopiero pisała. Po niku powiem A. Najwyżej, że ktoś, jakiś chłop sobie dał taki nick. Najwyżej jakiś brat czy coś gra na koncie swojej siostry czy coś. Nie. Widzę tu czerwonego pana. Nie wiem, co się dzieje. Dostałem laga. I zostałem, no, zginąłem, myślałem, że mnie wywaliło ogólnie. Po prostu lag. Przez laga mnie zabito. To nawet zmniejszę. Może to coś zmienia w ogóle. Żeby to coś w ogóle zmieniało w sumie real. Real. Really, I don't really. Super really. I bought second floor. I bought here. Po prostu mieć strefę, gdzie on jest. <gasps> Ty, nie mogę. Ej, idealny timing. Szczerze, ja nie wiem, jak ja się zablokowałem. Ja tu gdzieś ten. Postawiłem bloczek jeszcze na dodatek. Ale Boże, ale czemu mi łóżka nie dali znów zniszczyć? No. To jest naprawdę niemiłe. Bez beki. sześć tysięcy monet, czyli e, chyba dziewięćdziesiąt procent. Czekaj, bo w każdym odcinku coś rozkminam, to zróbmy tak. A jeżeli siedem tysięcy to sto procent, siedemset to jest dziesięć procent, czyli tysiąc muszę obliczyć, czyli trzysta pięćdziesiąt to jest pięć procent, sto siedemdziesiąt pięć równa się dwa przecinek pięć procent. To czekaj. osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt siedem? Nie, sto siedemdziesiąt pięć podzielić na dwa. Nie wiem sam już. sto siedemdziesiąt, nie, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem i pół. osiemdziesiąt siedem przecinek pięć równa się jeden przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Czyli <laughs> Czyli ja potrzebuję razem mieć... Chwila, no nie, czekaj. siedemdziesiąt jeszcze równa się jeden procent. To pamiętaj. Czyli muszę sto siedem... Czekaj, ile pod siedem tysięcy? Nie liczmy tych trzech monetek, po prostu sześć tysięcy, ile to jest procent. Czy mogę to jakoś... No Jezus, nie chce mi się, ale dobra. Muszę to jakoś rozkminić. tysiąc. Czyli mamy siedem, mamy dziesięć procent, czyli siedemset. Czyli bym musiał jeszcze trzysta skądś wziąć. Czyli plus, plus pięć, pięć procent, sto, trzysta pięćdziesiąt, nie, plus dwa przecinek pięć procent równa się siedemset, nie, osiemset siedemdziesiąt pięć. Dobra, nie wiem, bo przedłużam odcinek. Nie wiem, liczmy dziewięćdziesiąt procent. Takie dziewięćdziesiąt procent gdzieś to będzie. No ogólnie daily, to nie ma czegoś takiego jak daily. Dzień. Dobra. No to zagrajmy jeden versus jeden znów. Może jeden. Nie, w sumie są. Może do pięciuset dobiję tych zabójstw. Może się uda. O, już tu nie ma, to nie, to nie hub. Nie hub, tylko spawn do lobby. No. Jakie wasze Jakie są wasze... Ciekawe mnie. Hmm. Wiedziałem. Tylko że za późno się skapnąłem. Wkurzyli mnie teraz. Czy to... No, no to... Herobrender. Jaki kanał? No to pozdro ty! No. To macie pozdro od Wlapy. Ogólnie też pozdro. No ogólnie jakby ja. Jak są Wlapy, to ten. Nie, jak ktoś mówi pozdro ty, to ja ogólnie yy, dziś raczej. No i kurde. Ale pozdrawiam Wlapy. F. <laughs> Co? Nie wiem, nie miałem tej minki, to po prostu tak losowo. Chciałem z głośnikiem, ale coś mnie nie ten, <laughs> chyba z shiftem. No. W sumie rad. E, czekaj. No. No spoko. Dobra.
I ten ja, który jest zacofany. <laughs> Tu czytam czat. Nie, że coś do... że coś piszę na czacie, to tylko, że po prostu to się tak szybko dzieje. Że no. No i... No, chciałem defać refa. I mi z klikiem postawiłem, ale szkoda. Niech ogląda może coś. Jeśli ogląda w ogóle. Nie wiem, czy mu się chce. Nie wiem, gracz jak gracz, pewnie. Chociaż... No, już nie nie istnieją. Tam czerwonych. Jezus, się zlękłem. Nie wiem dlaczego.
Wiem, mógłbym. Mógłbym T N T Jumpa. I chyba tak zrobię. I chyba zrobię T N T Jumpa. Teraz. Misik kosmonaucik. Przecież już beda nie ma, to co ty robisz? Czekaj. Tu jest czerwony. S. O, fajnie. Miło. O, szybko ta arena. Powodzonka mlekołowcy i O S P kakao. Takie powodzonko. Oni się już klepią, to będzie jeden na jeden. Ja mam wszystko w ekwipunku. Mnie to nie interesuje. Co stracę, to stracę. Osoba zyska jakoś. Jeżeli nie straci. <laughs> Sama. Zostanie zabita przeze mnie. Więc mogą być takie przypadki. Ile emsów? Panie. O. Teraz gdyby zielony zniszczył jeszcze jemu. Nie, na odwrót, że... O, już za późno. Zielony ma tak samo obudowany tego beda. Serio? Dobra, to totalny dojazd. On, on, wydaje mi się, że był naszym sąsiadem. Chyba mi się nawet nie wydaje.
Hmm. Arena powinna być wygrana. Zobaczymy, czy będzie u mnie w bazie. Zobaczymy, czy tak się stanie. Wiem, perełka to nie zawsze dobry pomysł. Zauważyłem. Ajajaj! Aj. G G. G G. Nice, no mleko owcy okiwał mnie dwoma tymi. Ja myślałem, że ten się zabuduje. Dobra. Tak. Host. Czekaj, jak on miał? Szybciej chodź. X D. O daily. Dobra, dopiero się skupłem. Kurde. Co będzie, co będzie, to będzie. Kolor czerwony. Gdzie to jest? Twój kolor nick. Czerwony. Czerwony. Będzie to ciekawe. Dobra, sześć tysięcy monetek. Dobra, następne dwójeczki. Albo solo spróbujmy. Sól. Jakby jeden na jeden. Czekaj, znajdę to tylko. Dobra, i teraz już napisałem to teraz. Nie lubię tej mapy. Tak już od razu mówię. Słuchaj, czemu ja tak nie współę? Lele box. No, jakie są twoje umiejętności? No, jakie twoje są umiejętności? Słaby, dobry czy kozak? Siema, jakie twoje są umiejętności? Słaby, dobry czy kozak?
Szczerze powiem wam, że ciężko jest tak nagrać takie cztery odcinki ogólnie. Jakie jest twoje są umiejętności? Same dobre czy kozak? Elox Delexi, Elox Lexi, Elox Lexi. Czy się dowiem? Moje biedne kości złości. Oła. Jak skrzypu. Spróbuję to wygrać takim drewnianym mieczykiem. W ogóle jeżeli chcecie, bym nagrał odcinek z bez wełny challenge, to mogę nagrać. Ale to też mówię od razu, że nie zawsze się będzie może... Nie zawsze się uda. Prawdopodobnie będę musiał na niektórych mapach siedzieć w bazie. Niestety, no, niezbyt się da. Inaczej. W ogóle w trakcie, gdy buduję ten mościk, zostawisz subika i spełnisz me marzenia, by osiągnąć tysiąc subskrypcji. Serio? Serio? Chyba nie zostawiłeś subika. No los tak pokazał, że nie zostawiłeś. Szkoda. Może zostawiłeś? Nie wiem. Może dlatego spadłem? Nie wiem, szczerze. Szczerze pójdę tym razem nie w seta, nie w... Jezu, co, co ty, Dawid, говорisz? No może być ciekawe. I perełką się tam dostanę. Kupię sobie jaja mosty. Pójdę od mojej ba... No nie przesadzajmy, może nie ten, ale... Na pewno będę chciał się dostać tam. Nie no, kupię jakieś dwa jajomosty. Cztery jajomosty. I ten. No i... Ee... Dobra, zaraz zobaczymy. Patrz, jedna perełka. Dobra, nie cztery, dwa. Jajomosty. Trochę się żem zapędził. Ale nie chciałem zaatakować, ale dobra. Jak kupiłem, to już mam. No, dobra, refilki są.
Perełka. Pereł, pe, pereł, perełka. Perła kresu. On tu idzie. Jan Papaja. Czaj papaja. To za niezniszczalna baza ma być. Jan Papaja. Jan Papaja. Esunia. D, G, G, G. Good game. No nie było źle. Tylko ta budowa tak tak nie zmieniała, jeżeli się chłop nie uexp, nie wyekspił. W ogóle nic nie ten. Dobra, jeszcze jedną rundeczkę zagramy dwójeczki. Jeszcze jeden zrobię odcinek z tego. Jan Papaja, Jan Papaja. Sobie teraz taką dłuższą trochę przerwę. Ale zrobię. Taką przerwę, ale zrobię odcineczki cztery. Ale fajnie być samemu. Ale fajnie być samemu. Jan Papaja, Jan Papaja, hopla, nie było źle. Bo się zajumał, było dobrze. Fajnie. O, wow! A with. Co? Nie wiem. O, wy i wy. Co to za jakiś język nowożytny? O. Pik. Pewnie źle. Będą wymierzone są normalnie do, do centymetra. Kurde, do centymetra. Czekaj, kto? Marfinas. Niebieski. To nie ten ziomeczek. No to na dwa fronty mnie biorą, to fajnie, miło. Prawdopodobnie na dwa fronty. Ależ I Q! Nie było źle, ale tego było dobrze. No Wiem, mogę. Się pojawił w bazie. Pokonam ziomeczka. Tak rozjadę jednego ziomeczka. Czy na drugim ja trochę... Zanim to trochę dojdzie. Oleż, naprawdę. Dwóch na jednego, banda łysek. Czterech na jednego znaczy się. Miło mi, naprawdę. Ale dobra. Jeszcze jedną rundeczkę, ale tym razem jeden na jednego zagram, bo dosłownie wkurzyli mnie trochę. Walić was! Nie no. Bo nie, już kończę to. Dobra. Tym akcentem prawie dobiliśmy już siedem tysięcy monet, by zdobyć oto ten tu hełm. I właśnie chciałem zrobić to. Jeżeli pomożecie mi zdobyć chociaż rangę mini youtuber, chociaż jedną, jedną tą, by się, bym chciał ją mieć. Jakby był ranga youtuber, to bym się jeszcze bardziej ucieszył. Więc jeśli pomożecie mi to zdobyć, to bardzo dziękuję. A teraz... Nara, nara, nara.